Dzień dobry, panie Bosmanie, 4-5, pierwszy rejs.
Najgorzej, jak ktoś jeździ szybciej niż jest w stanie ogarnąć po prostu, to wtedy się dzieje losowe rzeczy.
Kurde, nie wyczyściłem sobie wizjera.
No zaraz sobie wyczyścisz.
Tego. Zaczyna się grzanko.
Hello.
Ten jak się oglądał, widziałeś ten jogger?
No idźcie.
Psy się wąchają po jajkach zamiast iść do was. <laughs> To. A wszystko na zastawiane. Fajne getry ten ma gościo.
Eleganckie, nie?
O co chodzi, że w tych damskich leginsach taka moda jest, że teraz faceci chodzą? Nie bardzo to rozumiem. No zobacz, jakie ma getry obcisłe, fajne.
O, ekstra.
Ciach, ciach, ciach.
Do roboty byś tak chodził. Tyk, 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 tyk. Elegancko po schodkach byś się wślizgnął do biura.
Tu taka gulka z przodu.
No.
<laughs>
Muszę cię zmartwić niestety.
Czym?
Musisz podszykować gotóweczkę. Siuk i koniec. Ja by zobaczyła, żyła na żyłę.
<laughs> Taki kabanos raz na milenium się trafia. Kurde, wiesz, ja jej lat nie widziałem? Kurna, od liceum chyba.
Będzie już trochę.
No dlatego miałem taki problem, żeby ją rozkodować. Tam gdzieś poszła do tego. Dobra, lecimy.
Gdzie jeszcze okazja?
Nie ma to nie ma. Cześć. Kurde, szyję mam gołą.
Powiem ci tak, musisz sobie obciągnąć tą kominiarkę.
Podczas jazdy nie będę nic obciągał, bo się rozkojarzę się. To by jechało, nie? To by jechało, tylko szkoda tych laczków, nie?
Nie są do tego.
Wydasz majątek ze swoich pieniążków ciężko zarobionych i co?
A.
I będzie lipa, nie? No i zjarasz opony na autostradzie i się okaże, że jeden sezon nie miałeś i co, fajnie, nie?
Słabo, słabo.
Afryka! Super by było, jak ja bym miał tego KTM-a i ty Afryczkę i byśmy zrobili jakieś filmy, nie?
A może kiedyś doczekamy takich czasów?
Ty fajnie na przyczepce go sobie wiezie bez niczego, tak? Bez pasów, bez niczego.
No, postawił se po prostu. Ja miałem w Astrze kombi dużą skrzynkę basową w bagażniku. Po wypadku miałem ją na kolanach.
A cię nie Na wstecznym, na autostradzie cofa po rękawie i wjeżdża z powrotem.
Jaka maksymalna grupa jest motocykli, które mogą jechać?
Kolumny motocyklowej? 10 pojazdów.
Aha, 10. No to już mają 10. No to chyba nie Polacy są.
No jak nie, jak polska flaga tam dyrda.
I polskie blachy wszyscy mają. O, zjeżdżamy. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, tylko 11 nas jest. Ja się załapuję jeszcze do kolumny, a ty już nie. O nie, mój drogi, ty już jesteś nielegalnie tutaj. Ja, Szymek, ja to zgłoszę. A, tylko szkoda, że takie kurde, zobacz jaki ten ma kask ten po prawo, nie? Jemu głowę rozerwie na kawałki, jak coś będzie się działo.
Ten po lewo też ma jakiś dziwny ten kask swoją drogą.
No dziwny, ale chyba pełny przynajmniej, no.
A.
A, przyjrzymy się im tu z boku. Zobaczymy, jak się sprawy mają.
O. Kraina smrodu, wjeżdżamy.
Mordor.
Taki jak stary kibel jakiś na wczasach.
A żoliborz?
A żoliborz. Pieprzony żoliborz.
Pieprzony żoliborz.
O, zgadnij, co jedzie przed nami.
Tesla?
Tesla. Osrana przez ptaki. Tesla S. Japońskie figurki.
Idziesz do dziewczyny i mówisz, mam.
Pokażę ci gumaczka.
Japońskie figurki, które nigdy nie widziały Japonii.
Tak. Tak, gdzieś się odbija. A to trajka. Ten jest taki bandyta, on jest taki ciemny cały. Ja też tu stanę i...
Pokazać Ci, jak to działa? Tu sobie naciskasz, nie masz kluczyka, to robisz myk. Tu masz tempomacik, jakby co.
No jest do kontroleczki.
Cofnij, to możesz skasować to, co się dzieje.
Mhm.
Tu masz te informacje podstawowe. Jak chcesz się dostać na seta, bierzesz seta i masz całe menu. Informacje, tu masz te tripy.
Widzę, że masz co.
Jak odpalasz, to pokazuje ciśnienie. Load, czyli kto jest, czy jesteś z bagażem sam, czy z tym, czy cała opcja.
Mhm.
To sobie bierzesz, że jesteś sam. Damping masz sportowy, street comfort i offroad. To ja na razie biorę sport, żeby było twardo. Ride mode też masz mapy. A tu zmieniałem na ten, a się nie podmieniło, czyli pewnie po zapłonie musi być. MTC, no to wiadomo, nie? To są te ich kontrole trakcji i ABS-ik offroadowy, zwykły i ten.
Mhm.
Aha, na damping jest jeden, a drugi jest na ride mode, quick selector ustawiony, to nawet dobrze.
Jak zmieniasz. Aha.
Cornering light test, off, left, right. Co tam się będzie działo?
A, czyli on schodzi zębami i doświetla ci tamten zakręt, tak? Tamtą stronę. Certyfikaty. Brak. No i tyle. I w sumie po menu, nie? Ale twarde mryganie jest.
Mryganie? No jest mryganie.
Jest takie, patrz. Jak od plastikowego pistoletu. Dam szybę za to sobie na maksa do dołu. No, gotów. No to co tu tak stoisz? Chodź.
Ale idzie wilk, o kurczę. Nie, starszy, biedny.
No jedź, jedź, kobito, jedź. Przecież ci nie zajadę drogi. Z dupą będzie bardzo źle. Kanapa nie jest dla ludzi.
O kurna, idzie.
Ale ekran dobrze świruje.
Dobrze?
Jak jesteśmy w cieniu, to się robi od razu czarny. Jak w słońcu, to biały. Co prawda bardzo nietypowe jak na motocykl, bo to się powoli robi już takie, no, nowoczesność taka, nie?
No to bardzo większość już tego niestety.
W domu i zagrodzie.
So you wanna be hardcore with your hat to the back, talking about the gat shit.
Zmienimy sport, zamknę manetkę. O, i tak poproszę. No właśnie, teraz od razu jest lepiej. Nie muszę tak łapą ukręcać. Teraz zrobię lekki ruch nadgarstkiem i już leci, nie? O, teraz jest lepiej.
You fuck with big and heavy, I get up in that ass like a wedgie. Says who said
Mój Boże! <laughs> Gdzieś małego jak się drapał po głowie.
Kurwa.
<laughs> Kurna, takie robią teraz?
No.
Takie rowery teraz robią mama.
break bones, but they gotta kill you quicker, especially when I'm drunk.
No, jakby kanapę zmienić na komfort, to ci powiem, żeby było fajnie. Cześć. Proszę bardzo, jaki wyjechał.
O.
Zobacz, jakie ma plecy.
No właśnie <laughs> widzę.
Co tam się kurna dzieje? Zobacz, jakie owiewki potężne. Owiewki się przy nogach zaczynają.
Widziałeś? Wycieraczki z przodu?
Szymu, co to jest? <laughs> Taki daszek jakiś, nie?
O.
Ale dziwna machina, ja pierdzielę. Diva. Benelli, a Diva, ty.
125, no. No tylko wydaje mi się, że to jest niefajnie, kurna, przez taką plastikową szybę patrzeć cały czas.
O kurna.
Ale kobitka, widziałeś?
Ta to mogła sobie cały zestaw z McDonalda postawić na cyckach, nie?
O.
Kole, frytki i hamburgera. A i w taki sam ma ten amortyzator skrętu w tym samym miejscu.
Aha.
No widzę, że nie masz problemów z przyspieszaniem.
Nie, nie. O, teraz hamuję, hamuję tempomatem. Hamuję, hamuję, nie wyhamowałem. <laughs>
I 3, 4.
No to poczekaj, co ja ci tu zaraz pokażę. Gdzie jedziesz? Aha, pojechałeś. To ci nie pokażę.
Jak super dewilka szybko jeździ.
A, bym ci tu poszedł, to byś nawet nie zdążył biegu wrzucić.
<laughs> No, skończyło się na tym, że ja pojechałem, a ty zostałeś. To nie wiem, co tam chciałeś pokazywać. Ta sport jest zarąbista, ci powiem. Miłe doznania robi.
No dobra, teraz się już bawisz ze mną. Idź pan.
<laughs>
A idź pan.
No ale to nie jest niespodzianka, tak?
No nie dziwi, nie dziwi.
Zobaczymy, co będzie, jak ją dam na maksa do góry, co się będzie działo. Gdzie ten wiatr będzie teraz trafiał.
Jest ten deflektorek taki do góry teoretycznie podbija ten wiatr.
Tu dostaję po brzuchu jakimś wiatrem i tutaj gdzieś na klatkę, a na głowie mam spokój. O, tam jakaś ekipa boberów jedzie, pa. Pojechali na wycieczkę jakimiś takimi starymi tymi.
Tak, tak, same takie, starsze niektóre.
Ale same takie powyginane plecy, widziałeś? Dobra, sport wypróbowany, zobaczymy komfort. Dumping, komfort. Ty, odcinkowy pomiar prędkości.
A no tak. Ale tu jest 90. A, naprzód kamera.
To mogą nagrywać.
O, a tu jaki statek, zobacz. Restauracja, otwarte.
Nikogo nie ma chętnego.
Sukces. Pomiar prędkości. Wariaty.
Znowu pomiar. Ty to człowiek jakby tu szybko przejechał tą drogą, no to nie wiem co będzie. To chyba by dostał 60 mandatów, tak? <laughs> Odcina mi i tak ten <laughs> kontrola trakcji. Nigdy w życiu bym nie pomyślał, że 1290 i powiem, że się wydaje, że mały motorek. <laughs> A naprawdę jak się po tamtym na to wsiadło, no to się takie wydaje nie za duże. Noga też na ziemi zgięta, nie? Taka w ogóle niewyprostowana.
A to przecież krowa jest taka, że...
No właśnie, jeden z największych przecież motocykli gabarytowo, nie?
No pewnie było coś tam, jakieś zdarzenie, że tak się przytkało, bo...
Coś się musiało wydarzyć.
No nie, no jest niesamowita impreza. 12 minut korka dodają tutaj, ja cię kręcę. Ty, a tutaj jakiejś imprezy nie ma?
A no może jest.
Bo za to jakaś trajka stoi, tu się coś zaczyna gęsto robić, nie? Zobacz, ile samochodów.
I walą tutaj ludzie z całej Polski. Autobusy, nie autobusy.
Ta, tam coś będzie, ale zobacz, ile tu służb jest.
O.
Masakra jakaś tu się odbywa.
Czyli dwie dzisiaj większe imprezy są. Jest to i jest przecież w Radomiu ten wielki piknik lotniczy.
Tu pani policjantka spaceruje.
O.
O, ta jaką krótką założyła. <laughs> Teraz się wstydzi, widziałeś? Teraz się wstydziła się skubana. Zobacz, my to se przejechaliśmy, luzik, nie? Ale jak tam byś był autem, tyle 20 minut tam do tyłu.
No przepieprzone, przepieprzone.
Nie pali tragicznie, pokazuje 6,1, chyba że ten komputer coś lubi pokłamać.
No ta, wagowo nie ma problemu, bo i tak jest 20 czy 30 kilo lżejsze od Devilki.
Mocy dużo więcej, wygodniejsza, aczkolwiek nogi, zobacz jak mam, i tak mam mocno zgięte.
Trzeba by się zastanowić nad setami.
Ty zobacz, która jest godzina.
A no właśnie, a my bez jedzenia.
O, to coś mi się wydaje, że z tym zamkiem dzisiaj nie będzie. Jutro będziemy musieli na Kaszuby zjechać na dół i zaliczyć.
Port Kuga! Ty masz turystyczny motocykl, chciałem ci powiedzieć, a nie sportowy.
O, excuse me, kurze mi się odbiło. Cześć, ziomuś. O, już dobrze, dobrze, wszyscy wiedzą.
Man's not hot. Yo, man can never be hot. Perspiration thing. Links effect.
<laughs> No jedzenie, pożartujemy sobie, ale głodny jestem jak cholera jasna już. No żeś wymyślił ostródę, że takie dobre jedzenie.
A ja wiem, czy dobre. Mam dobrego coś dla ciebie. Bistro chińskie Gongji. 2,6 ocena.
Panie, wybierzesz pan tam coś?
To tu po prawej. Tutaj, tawerna. Widzisz?
Jeszcze osy ze mną lecą, ty. Idź k***a mi stąd i zajmij się czym innym. O, ci gdzie tam poszli dziadki? Ale daleko idą siknąć. No i jak to idzie?
Ładnie idzie. GS-y chyba, nie? A, duże GS-y dwa, siema. Dobra, jedź ty przodem, żebym ja tempa nie narzucał, bo to może być złe tempo.
No dobra, kończy się SK, będzie można się zatrzymać. Kurna. Jego.
Maść. Moc i przyspieszenie.
Zwykłe.
Nie chcesz, ty nie potrzebujesz.
No po co mi moc? Ja mam wystarczająco dużo tego.
O k***a, dobrze poszedł, patrz. Na czołowe poszedł z autobusem i z samochodami. Widzi, że nie ma gdzie i tak się wyrywa. O kurna, ale się zapędziłeś, ziomuś.
Aha.
Stare babki.
Zobacz po lewej jaki hotel otwarty. Hotel. Drzwi.
No i drzwi, ta, i schody, i drzwi otwarte.
Ta. Ta.
Możesz go gdzieś nabić, jakby co na drodze powrotnej, byśmy mogli go oblukać sobie. Uuu.
Dodane.
No, nieźle tu jest.
O, Wisła, Wisła. Ujście Wisły do morza.
Cześć.
Tak.
Nie najgorzej, nie najgorzej. Cześć. On.
I to jest fajne, bo to najdłuższy tunel w Polsce teraźniejszy jest.
I can't help you if you won't help yourself.
Ty, on w dół jeszcze idzie, nie?
No tak, pod Wisłą teraz wjeżdżamy pod Wisłę.
A.
Nawet fajnie to wygląda.
Kurde, kosmicznie. Oj, po tunelu. O kurde, patrz, jak se fajnie radzi. Ale technicznie jak biegnie, widziałeś? O kurde, koleżanka jeszcze lepsza. Ta druga ją w tyłek klepnęła. Psiapsiuły. Tu jakie blokowisko, zobacz.
Tu któryś z tych bloków tutaj w Gdańsku właśnie jest najdłuższym blokiem w Polsce, tak zwany falowiec. Dzisiaj mecz siatkówki.
Aha, i tu w każdej ulicy posiłki stoją, zobacz.
No, tak, przedwczoraj był mecz w Warszawie, teraz jest tutaj.
No tak, tu zobacz tych.
O, masz.
Polska, biało-niebiescy. Gdzie jedziesz? Ergo Arena, no tak, Ergo Arena.
Czy jak nasza Atlas Arena, nie?
Tak, powiedzmy, że tak. Są jakieś przepisy, które mówią, że ci nie wolno jeździć na stojąco?
Nie.
A są jakieś przepisy, które mówią, że ci nie wolno poprzek drogi tarasować?
Są.
Kurna, taka opalona była.
No, widzisz, no nad morzem jest w końcu. A tu jest ten Monciak, nie? Deptak w Sopocie, na górą.
Ale wiesz, o co mi chodziło? No.
Jak się przyciskało, to się wysuwało, tylko jeden wypadał, nie?
Tak. Bo one jakieś takie na P były właśnie, nie pamiętam.
And it's always handy when it's time for Pez candy.
Na te dwa miejsca wyżej się zapatrzyłeś, no na to jedno niżej.
<laughs> Ty, ale jak on źle pojedzie, to urwie wszystko, nie?
To rozczepi, rozłączy.
Z trójeczka. Tak, taki starszy kowboj. Ty, ty, ry, ry, ry. Wróć do mnie. Ty, ry, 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 ry.
Moja, wciąż pamiętam ciebie z tamtych lat.
O kurna.
Kolorowo, nie? Tak, bo ten błotnik jest tak zrobiony, że na tą lagę odkrytą nic nie leci, a w niektórych tych nakedach jest tak, że wszystko leci. To na tą lagę, wiesz, na to mięso lagowe nie leci.
Mięso lagowe to jest, wiesz co to jest mięso lagowe? <laughs> Umyj dzisiaj dobrze mięso lagowe, zanim się z Moniką spotkasz. <laughs> Żebyś z brudnym lagiem nie szedł do łóżka. Cześć, ziomuś.
O,
O kurna.
i zobacz, i but. O, niestety, niestety.
<laughs> Cześć. <laughs> Siema. No i Władysławowo myku myku. O, tego to nie widziałem nawet, ty koło mnie przejechał na moim pasie, widziałeś?
Nastawiłeś już ten adres bezpośrednio?
Na łóżko moje nastawiłem bezpośrednio.
Na biuro bezpośrednio?
Na prysznic, wjeżdżam z motorem pod prysznic. O, i to jest kumaty kierowca, no. Dzięki, ziomuś.
Nie mam ani spodni, ani... Zresztą ty też nie masz.
No właśnie chciałem to powiedzieć, że co ty mi tu pierdzielisz o swoich spodniach?
No. <laughs>
<laughs> Mamy ważniejsze zmartwienia, bo ja nie mam spodni. <laughs>
No. Plaża, dzika plaża.
Morze dookoła.
Labirynt w polu kukurydzy, widzisz?
Ej, musimy jechać koniecznie do jednej smażalni ryb takiej, którą ja znam.
Smażone rybki to ja wciągam nosem.
O, tamten se na paralotni ciupie. A też musi mu tam myć rzeźko chyba, nie?
Całe śmigiełko mu zmarznie, nie? No i proszę bardzo, 1290 nad morzem. Dobra, ja otworzę kask, zaryzykuję moje piękne oczy.
Ostro ciąć prawo 50.
Ale ludu.
O, nabite.
Kepsy i pączki, i gofry, i kepsy, i pączki, i gofry, i najpiękniejszy bursztyn. Proszę bardzo.
A oglądałem to wczoraj na YouTubie, dokładnie tą ulicę. Gość jechał rowerem i na wszystkich dzwonił dzwonkiem, nie?
8D Cinema.
8D to nie wiem co jeszcze, kijek w tyłek i mieszają, czy co?
Chyba. Jeszcze za grzyba ciągną.
To musi tu być. Zaraz zadzwonię. Tu któryś jest. Dobra.
Goodbye.
Yo, co to jest takie czarne i szybkie? Luczyn dosiada i zamyka szybkę. Ludzie, lepiej uciekajcie z ulicy, bo z daleka słychać, jak czarna perła ryczy. Wszystko zapięte, o, manetka w rękę. Prawa jazdy nie zabrali mu jeszcze na szczęście. Lepiej zapinaj pasy, chociaż tutaj ich nie ma. Polski Ghost Rider stary, to nie ściema.